I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie dokładnie o kałaszku nowym, który wszedł do gry i rozważymy go pod względem inwestycyjnym. Więc wydaje mi się, że dosyć ciekawy odcinek, zapraszam Was do oglądania. Zapraszam Was oczywiście bardzo serdecznie na stronę skinsmonkey, bo tak a propos skinów, tutaj możecie je wymienić z moim kodem, czyli z kodem Kebus. Odbieracie sobie bonus darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu wpłaty trzydzieści pięć procent, także serdecznie Was tutaj zapraszam. Jest z czego wybierać, także na pewno coś ciekawego dla siebie znajdziecie, wpadajcie, a link do stronki zostawiam Wam w opisie. My natomiast przechodzimy do omawiania samego, samego kałaszka. E, troszkę się wypowiem tak ogólnie na jego temat. Przejdziemy sobie do patternów, które możemy tutaj odblokować i na końcu e, rozważymy sobie, jak to będzie wyglądało w perspektywie troszkę dłuższego czasu, jeżeli chodzi o inwestycje w e, takiego skina. Więc generalnie kałach jest za sto dwadzieścia pięć gwiazdek, tak jak widzieliście na wczorajszym filmie. No i fajnie on sobie istnieje, jest w Armory Passie, spoko. Jest dosyć długi okres, tam sto coś dni, jeżeli się nie mylę. No ale to jakby nie rozdrapujmy tego, on sobie będzie, po jakimś czasie zniknie. To są raczej takie rzeczy, które wiemy, które są pewne. E, no i teraz tak, kolejną pewną rzeczą są patterny, których mamy spoko. No i jak wiemy, ludzie uwielbiają patterny, czy to case hardenedy, czy cokolwiek innego. Więc tutaj mamy już kolejny plus, jeżeli chodzi o inwestycje, bo wyróżnia się nie tylko tym, że jest przedmiotem limitowanym, ale tym, że ma patterny. Zazwyczaj te wszystkie przedmioty limitowane z Armory Passa są robione w patternach. No i tutaj po raz kolejny mamy rzeczywiście patterny. No i teraz tak, mamy tier jeden, tier dwa, tier trzy i tak dalej. I mamy to podzielone na top pink line, czyli to tutaj na górze widzicie ten taki ziutek, nie wiem jak to nazwać. No, także macie wypisane, ja podlinkuję wam to w opisie do tego guide'a. E, mamy Purple Gema, widzicie jak to wygląda, no przyznam szczerze, że, że robi wrażenie. W patternach, w dobrych patternach ten kałach wygląda świetnie. Mamy Gold Gema, czyli wszystko złote tutaj, e, jak zresztą widzicie. Mamy Bronze Gema, no moim zdaniem brąz wygląda najgorzej, chociaż ten kałaszek na przykład taki classy jest, więc spoko. E, I teraz tak, e, dobra, Bronze Gema mamy tutaj. I to tyle. Czyli już wam pokazuję, chcę do góry wjechać. Top Pink Line, Purple Gem, Gold Gem i Bronze Gem. Czyli mamy cztery różne rodzaje gemów, powiedzmy, no i tego Top Pink Line'a. Tutaj macie na przykład Purple Gema, jak wygląda z bliska. No ja uważam, że naprawdę dobrze to wygląda. Nie ma co, tutaj jakieś naklejki holo zdecydowanie pasują i tak dalej. E, czy ten kałach ma w ogóle potencjał, jeżeli chodzi o samą inwestycję? Moim zdaniem ma i to nie mały, dlatego że troszkę nam już pokazała to M K, e, M cztery A jeden S samotność.
Troszkę już tutaj to zauważyliśmy, że te skiny rzeczywiście, jeżeli to jest dobry play skin, one mają szansę. One nie są czymś wybitnym, ale mają szansę. Zobaczcie sobie, jeżeli chodzi o cenę. Tu nie ma jeszcze dużych wzrostów, ta M K też stosunkowo niedawno wypadła, ale jak widzicie, dało się gdzieś tam zarobić, więc jeżeli wstrzelimy się w odpowiednią cenę przy tym kałachu, bądź po prostu wybierzemy go sobie z gwiazdek, to rzeczywiście jest spora nadzieja i szansa na to, że pójdzie po prostu wyżej w cenie. E, osobiście uważam, że tutaj zagrałbym pod dłuższy termin, pod jakiegoś long terma, bo shortowanie kałacha dla dwóch dych zarobku na sztuce mija się trochę z celem, a uważam, że ten skin naprawdę ma potencjał gdzieś tam długoterminowo. Często ludzie szukają jakichś różnych skinów do kałacha i uważam, że on fajnie wypełnia jakąś tam niszę, czy to właśnie fioletowych kałachów, no nie ma takich skinów, więc jako sam play skin uważam, że naprawdę niezła inwestycja. To na tyle, trzymajcie się, pozdro, yo!